Zalej makaron z zupek chińskich gorącą wodą. W tym przepisie wykorzystasz go w zupełnie inny sposób. Na samym początku gotowania włóż do naczynia cztery makarony z zupek chińskich. Zalej taki makaron wrzątkiem i odstaw pod przykryciem do napęcznienia. W międzyczasie weź jedną pierś z kurczaka, po czym pokrój kurczaka na mniejsze kawałki, najlepiej w kostkę, włóż go do szklanej miski, po czym dopraw mięso przyprawami. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki. Na patelni rozgrzej klarowane masło, dodaj pokrojonego kurczaka. Smaż go, aż będzie gotowy. W osobnym naczyniu przygotuj sos. Wymieszaj taką samą ilość jogurtu naturalnego i majonezu. Na koniec do sosu dodaj także jedną łyżeczkę musztardy. Teraz do miski włóż gotowy makaron. Możesz go pokruszyć lub pokroić na mniejsze kawałki, żeby nie był za długi. Dodaj usmażonego wcześniej kurczaka. Do makaronu dodaj kukurydzę, ale także wcześniej pokrojoną czerwoną paprykę, ogórki konserwowe i trochę czerwonej cebuli. Zalej wszystko sosem. Następnie wszystko dokładnie wymieszaj. Dopraw solą i pieprzem do smaku. Sałatka z zupek chińskich jest już gotowa. To idealne danie na imprezę, ale nie tylko. Ciesz się daniem z przyjaciółmi.